Ostatnio z mieszkańcami Lubina spotkał się były minister sprawiedliwości Jarosław Gowin. Podczas spotkania lubinianie zadawali wiele pytań związanych z regionem. Jedną z kwestii był podatek janosikowy, który wyjątkowo mocno odczują w tym roku samorządy Zagłębia Miedziowego.
On jednak powinien być, dlatego że jest wiele regionów, zwłaszcza na wschodzie Polski, które są cywilizacyjnie zdecydowanie w tyle. I powinno nam wszystkim powinno zależeć na tym, żeby poziom życia tam rósł na tej przysłowiowej ścianie wschodniej.
Janosikowe to obowiązkowa wpłata do budżetu państwa wprowadzona w 2003 roku, którą płacą najbogatsze samorządy na rzecz pozostałych. Nalicza się ją na podstawie dochodów podatkowych samorządów sprzed 2 lat. Według samorządowców taka formuła podatku jest głównym problemem. Osiągnięte 2 lata temu wysokie dochody wcale nie oznaczają, że w tej chwili samorząd będzie nadal dysponował tak dużymi kwotami.
Do dyskusji są szczegóły tego rozwiązania. Ja sam pochodzę z Krakowa, czyli z miasta, które też płaci wysokie janosikowe, ale musimy mieć świadomość, że jakieś zasady solidarności społecznej muszą obowiązywać. Pytanie brzmi tylko, w jakiej wysokości.
Samorządy Zagłębia Miedziowego 2 lata temu miały bardzo wysokie dochody ze względu na historycznie wysoki zysk polskiej miedzi. Polkowice muszą oddać do Skarbu Państwa w tym roku ponad 43 miliony złotych. Sporo wyda na ten cel także Lubin, bo około 2 miliony złotych. Wyjątkowo dużo w tym roku zapłacą miedziowe powiaty. Polkowicki musi oddać 21 milionów złotych, lubiński 15. W skali całego kraju podatek uszczupli budżetu 165 jednostek samorządowych.
Sięgają po różne gatunki muzyczne. Wspólnie zagrali dziesiątki koncertów i nagrali wiele piosenek. Tworzyli m.in. zespół Kto to. Współpracowali z Kasią Wilk, Marcinem Rozenkiem i Gabrielem Fleszarem. Zespół Fotony to kompilacja energii męskiej części zespołu z nutą kobiecej delikatności, która tworzy niezwykle elektryczny ładunek emocjonalny. Muzyczny obraz, obok którego nie można przejść obojętnie.
Co zrobię, czego nie, jest średnio ważne, wiem. A pewne jest, że ty podobnie masz jak ja.
Zapraszamy na koncert zespołu Fotony w klubie Pod Muzami 7 lutego o godzinie 20.
Nie tobą możemy wierzyć w to samo słowo.
Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. MPO. Dbamy o środowisko.